A zatem skoro styczeń wymedytował się jako miesiąc nowego początku, to ja mam taką propozycję, żebyśmy się w styczniu spotkali w trzy kolejne soboty, żeby zrobić zasadnicze porządki po to, żeby mógł być naprawdę nowy początek. szesnastego stycznia chciała w sobotę, będzie to w każdą sobotę i będzie się zaczynało o piątej po południu, będziemy to robić do ósmej albo dłużej, tak jak nam będzie potrzeba. Do siódmej miało być, nie? Trzy godziny. Ale będzie rezerwa czasu, tak jak nam będzie potrzeba. I chciałabym, żeby to były trzy tematy związane z przymusem, czyli z uwolnieniem się od przymusu. Pierwszy to jest temat związany z uwolnieniem się od przymusu jedzenia lub niejedzenia. Bo chodzi o zachowania rytualne, czyli chodzi o zachowania, na które nie mamy wpływu lub tak nam się wydaje, że nie mamy wpływu. I rzeczywiście nie mamy wpływu w zachowaniach, w, w konkretnych sytuacjach. Na przykład wstawaniu w nocy, żeby zjeść czekoladę albo, albo co tam. Ale pod spodem, pod takim zachowaniem czai się, kryje się poczucie zagrożenia z jakiegoś powodu. I potrzebujemy spotkać się na parę godzin w grupie osób, które są tym tematem zainteresowane, żeby to poczucie zagrożenia ze swojego życia wyprowadzić. Więc pierwszy webinar, o którym mówiłam, że on będzie szesnastego stycznia w sobotę o siedemnastej, będzie nosił tytuł To ja decyduję. Rozumiecie różnicę? To ja decyduję, to ja decyduję, kiedy jem, to ja decyduję, co jem, <clears throat> to ja decyduję w relacjach, to ja decyduję, bo tam są pod spodem ukryte relacje i zagrożenia. Ja o tym mogę więcej opowiedzieć, ale <clears throat> to są zaproszenia, to jest zapowiedź i zaproszenie. Zapowiedź dotyczy, dotycząca drugiego, dwudziestego trzeciego stycznia będzie przymus kontroli. To robimy jako pewność siebie. Przymus kontroli jest związany z zagrożeniem także u naszych przodków, bo to, o czym mówię, te zachowania, one się noszą, niosą przez pokolenia, przez parę pokoleń. Więc potrzebujemy je zabrać, bo one tworzą taki świat, kiedy jesteśmy niewolnikami czegoś, a panem jest kto inny. Więc potrzebujemy się od tego uwolnić. Ale pod spodem jest poczucie zagrożenia, czyli brak poczucia bezpieczeństwa, a raczej jest to oparte na coś złego się stanie lub coś złego się może stać. Więc drugi jest na temat tego, żeby nie kontrolować, tylko być swobodnym, czyli to jest pewność siebie. I trzeci to jest trzydziestego stycznia, to jest dwudziestego trzeciego. A trzydziestego stycznia zajmiemy się brakiem i stratą, czyli brakiem pieniędzy, brakiem e, gotówki, takim zamartwianiem się z tego powodu. To jest przez cały czas poczucie zagrożenia.
A, i jakby jest trochę sytuacja bez wyjścia. Są wtedy pożyczki, są wtedy, jak się ma pieniądze, to się je wydaje. Wciąż to dominuje i to też jest przeniesione, bo zwróćcie uwagę na to, że my jesteśmy w kraju, gdzie się przetaczały wojny. Straty w naszych rodzinach były ogromne i te straty się przenoszą na kontrolowanie wszystkiego w naszych zachowaniach i w naszej, u naszych dzieci też, a często są związane z odległymi wypadkami, na przykład naszych babci, dziadków, czy trochę jeszcze wcześniej. Więc to będzie dotyczyło pieniędzy i stanu posiadania i tytuł tego będzie Mam wpływ na własne wpływy. Czyli my robiąc to, zmieniamy w rodach też, w rodzinach te połączenia, te kanały przepływu, no, które dotyczą także naszych dzieci, przepływu tego typu nieświadomych mechanizmów, które tworzą w środku poczucie zagrożenia, tworzą zachowania, których nie chcemy i na które nie mamy wpływu, po to, żebyśmy odzyskali to, co jest naszym bogactwem. Ponieważ to jest taki miesiąc i to jest taki rok, jeżeli to ma być rok szczęśliwych zdarzeń, to potrzebujemy go sobie przygotować. Styczeń jest na to najlepszy. Więc to jest zapowiedź i zaproszenie równocześnie. Dziękuję.